Dzisiaj film tak naprawdę od czapy i to mówię w dosłownym tego słowa znaczeniu. Głowa czapa, jakby ktoś nie zrozumiał mojego humoru, który mi wraca, z czego się w sumie bardzo cieszę. Film od czapy dlatego, że nie myję głowy szamponem już 7 lat i nie używam mydła 7 lat. Mógłbym ten film nagrać w domu, mógłbym go nagrać w sumie przy basenie, na dachu i tak dalej. Ale pomyślałem, dlaczego nie nagrać go w jednym z moich ulubionych miejsc, Ayala Triangle, tutaj w centrum Makati. Jak ktoś jest, będzie, to polecam Ayala Triangle, naprawdę fajne miejsce. No i tak, dlaczego przestałem używać szamponu? Zainspirował mnie do tego inny youtuber, taki szwedzki narciarz w sumie, który został później youtuberem. Bo znany jest, ma kilka milionów subskrypcji teraz, taki piękny, przystojny, może bardziej facet to przystojny, blondyn, niebieskooki. Tutaj Filipinki by sikały na jego widok, bo jest to po prostu filipiński ideał. Blond włosy, niebieskie oczy. Jak jesteś, to tutaj możesz po prostu tylko pokazywać palcami. Nie no, żartuję, ale troszeczkę tak jest. One na punkcie niebieskookich blondynów mają naprawdę w sumie lekkiego bzika. No i on właśnie miał pytania, w jaki sposób on miał taką fajną, bujną blond fryzurę. No i pytania były od ludzi w komentarzach, jak on dba o włosy, że ma takie fajne włosy i tak dalej. No i on w końcu odpowiedział na te pytania i okazało się, że on dba o włosy w taki sposób, że nie używa szamponu. No i tak sobie to oglądam, słucham, myślę, ciekawe. Zacząłem coś tam szukać na ten temat i jeszcze posłuchałem też jego tłumaczenia, że szampony to nie do końca zdrowe, że tam jest chemia, że to i tamto. No i faktycznie, szampony nie do końca zdrowie. Chemia. Są niby zdrowe szampony i bez chemii i w ogóle ja powiem wam, ja nie ufam nikomu ani niczemu już. Jeśli chodzi o niby to zdrowie. Pójdę tędy. Więc stwierdziłem, że przetestuję sam na sobie, tak? Nie mycie głowy szamponem. No i zacząłem po prostu myć głowę samą wodą. Fakt faktem, wtedy to mycie głowy musi być troszeczkę bardziej agresywne. Tą skórę trzeba też mocno, powiedzmy, nie wiem jak to powiedzieć, no wymyć, nie pazurami, tylko paluszkami. No i co zauważyłem? To, że moje włosy są mocniejsze, przestały mi tak wypadać i ogólnie fryzura się lepiej układała. Wtedy pomyślałem, że jeżeli ja całe życie... O, co to? Co to, co to, co to?
Jeżeli całe życie myłem włosy szamponem i się okazuje, że lepiej bez, to jeżeli całe życie myłem ciało mydłem, to może też lepiej bez. I to już bez inspiracji YouTube'owych, po prostu przestałem używać mydła. W Polsce jak teraz byłem, no to tam w domu rodzinnym rodzice mają wannę, no to tam w wannie używałem, powiem wam, i szamponu, i mydła, no to troszeczkę tak zrobiłem sobie pauzę od tego. Poza tym w wannie to tak wydawało mi się dziwne, to będzie bez mydła i bez szamponu. No ale w Azji jak mieszkam, o, zamknięty tutaj, kurczę, szkoda. Przestałem się myć mydłem, już pomijam ten time out w Polsce z tym związany. No i co zauważyłem? No nic takiego, po prostu, że czy z mydłem, czy bez, to tak samo jestem czysty i nie śmierdzę, tak? Bo wydawało mi się, że jeżeli będę używał samej wody, no to to nie będzie do końca dobre. Gdzie by tu pójść? Okej, już wiem. Tam. Dla mojego ciała w sensie takim, że się nie domyję. No, to tak nie jest. Naprawdę. Bez mydła można się umyć tak samo praktycznie jak z mydłem. A no kolejna rzecz, dlaczego? No taka sama jak jeśli chodzi o szampon. Chemia. Ogólnie po co mam stosować chemię, jeżeli mogę jej nie stosować i dzięki temu być zdrowszym? I powiem wam, że nie wiem, co by było, gdybym te 7 lat temu nie przestał stosować szamponu, ale podejrzewam, że moje włosy już za kola byłyby no, na pół głowy, bo naprawdę zauważyłem ogromną różnicę, jeśli chodzi o siłę włosów i ich wypadanie. Szampon mi bardzo robił te włosy takie delikatne i no i wypadały po prostu. No. Miałem feedback, tak, od dziewczyn swoich byłych, powiedzmy, które się pytały, czym ja się myję, że tak ładnie pachnę. A ja mówię, że niczym. <laughs> No, jak niczym? No niczym, mydła nie używam ani szamponu. I no one w szoku, że jak to możliwe, że moja skóra tak ładnie pachnie. Jakbym sobie coś wtarł, jakiś lotion. A ja nic nie wcierałem, tylko po prostu zdrowo się odżywiałem i teraz też się zdrowo odżywam. I no i moim zdaniem w dużej mierze to, jak człowiek pachnie, jego skóra, czy nawet włosy, to zależy od tego, co je, jaką ma dietę. No i trik, który stosuję już od wielu lat, to regularnie wcieram sobie olej kokosowy w głowę i w skórę głowy i we włosy.
Co kilka dni. Poczytajcie, sprawdźcie. Polecam. Bardzo dobrze to wpływa na włosy i na... Jak ktoś ma łupież, to w ogóle idealna sprawa. No i twarz też sobie wtedy w tym samym czasie olejem jakby smaruję zamiast jakiegoś tam kremu, powiedzmy. Zobaczcie, jaka ciekawa ekipa. Hello. O, jakieś grube, grube ryby. Cześć, klakierek. Cześć, klakierek. No cio, już ci się znudziło głaskanie przez ludzi? Za dużo ludzi głaska, tak? Ludzie przychodzą tutaj <laughs> głaskać te koty, robią sobie z nimi zdjęcia i te koty już są po prostu zagłaskane, prawie że na śmierć. Podejrzewam, więc unikają chyba głaskania i ludzi. Ci, którzy są w sekcji komentarzy, to pewnie kojarzą Rysiu. Nie pozdrawiam. Ale Rysia już nie ma w sekcji komentarzy. Dzisiaj go zablokowałem. Po prostu te jego głupie docinki no już mnie zmęczyły. Tam już ludzie sugerowali, żeby go blokować już kilka dni wcześniej. Komentarz, który mnie zabolał, powiem wam, w sumie trochę osobiste, ale w sumie już takie osobiste rzeczy poruszałem. Nie chciałem dawać jakby radości tej osobie, co napisała ten komentarz, bo ona go pisała z premedytacją, w sensie takim, że ja wiem, że intencją tego komentarza było to, żebym ja się poczuł źle. No i mogę powiedzieć tej osobie, jeśli ogląda ten film, to poczułem się źle. Przez 3 godziny się źle czułem przez ten komentarz. A dlaczego? No podejrzewam, że dlatego, że po części to była prawda, pomimo tego, że komentarz był szyderczy, no ale zahaczył o prawdę, tak? No a komentarz był mniej więcej taki, że kanał umiera, ha, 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 przestań nagrywać te filmy, to już nie ma sensu, 5000 wyświetleń. Nie wiem, ile ten film był, powiedzmy online, podejrzewam, że z 10 godzin, no to 10 godzin, 5000 wyświetleń. No ale tak czy siak, otarł się o prawdę. No i podejrzewam, że właśnie dlatego mnie to tak zabolało. No i też dlatego, że to w sumie ja doprowadziłem ten kanał i siebie, <laughs> no tam, gdzie doprowadziłem, tak? I tutaj nie będę wymyślał, że to nie wiadomo co, algorytmy i tak dalej. Też nie oczekuję, że te filmy, które są daily vlogami, tak naprawdę codziennie coś kręcę, będą miały miliony wyświetleń. Oczywiście fajnie by było, ale no bez przesady. Wierzę, że wrócę do tego, do kręcenia filmów, które będą miały więcej wyświetleń, powiedzmy, bo będą ciekawsze. No ale teraz naprawdę sobie to jakoś też odpuszczam i tak Się wyluzowałem, bo stwierdziłem, że no dla mnie to w dużej mierze forma terapii po prostu ma być, tak? No i działa to dobrze jako ta terapia. Czekajcie, pieski, zobaczmy. <laughs> Zobaczcie, jakie piesełki. <laughs> Hello. <laughs> Nie bój się. Nie bój się. <laughs> He wanna be in camera. <laughs> A ten jak śmiesznie sobie leży. No, także a propos zwierzaczków, widzicie, że są tutaj zwierzaczki na smyczach zadbane. A to jest takie miejsce właśnie, hello, z psami, które przychodzą ludzie. <laughs> It's a girl? It's a girl, yeah. Can you see that? This one? Boy. Boy, yeah, okay.
Not friendly.
Not friendly? <laughs> Okay. Good to know. Pani powiedziała, że piesek nie jest przyjacielski. No, ale pani jest przyjacielska. Także spoko. Zobaczcie, jaki fajny. Hello. Hello. <laughs> It's okay too? Or he's dangerous? <laughs>
Sit, sit.
Hey. What kind of breed is that?
Chow chow.
Chow chow.
Yes.
Is it Chinese? It sounds like Chinese.
Yes. Many, many years ago, maybe Chinese.
Yeah? Okay, now it's in Philippines, yeah? <laughs> Okay. He looks like on steroids. He's like big, yeah?
Yeah.
Okay, thank you. Bye bye. Pan w ogóle jak Chińczyk wyglądał. Powiedział, że wiele lat temu to była chińska rasa. Ludzie ogólnie bardzo przyjaźni, nawet jak się podejdzie z kamerą, to jakoś nie mają halo, po prostu. Ogólnie w Manili jest tak, że ludzie są przyjaźni, ale no, sami nie podejdą i nie zagadają, ale jak już się podejdzie, to tak, będzie rozmowa i otworzą się i nie uciekają przed ani kamerą, ani przed rozmową. Natomiast no sami raczej nie zagadują. To mi się nie zdarzyło. Coś, co mi się na prowincji dosyć często zdarzało, że ludzie zagadują do mnie i do innych białych, to tutaj w Manili czegoś takiego nie ma za bardzo. Muszę biec, żeby mnie nie przejechali. No, także terapia działa. Dzięki, że jesteście. Naprawdę doceniam. Temu, co pocisnął szyderę, też mi w pewien sposób powinienem chyba podziękować, bo algorytmy napędza, jest na kanale. <laughs> Więc dzięki, stary, tak naprawdę. Nie wiem, co powiedzieć. No, dobra. Peace and love.